Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Kataku i dziś kolejny raz kontynuujemy naszą serię z fuzji Pokemonów. Dzisiejsze top dziesięć będzie top dziesięć najstraszniejszych fuzji Pokemonów, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A jeszcze y, pomysł na dzisiejszy odcinek podesłał mi jeden z widzów, Nastablok, tutaj go widzicie na ekranie. Dobra, więc skoro mamy już wszystko za sobą, to możemy ruszać dalej. Więc na miejscu dziesiątym mamy Mister Mima i Machampa, przez co wychodzi mister Champ i... O ja pierdolę, jak to wygląda, no. Jeżeli coś takiego by mi się pojawiło nad, nie wiem, no gdziekolwiek w domu, nad łóżkiem, podczas gdybym spał, to od razu wybiegłbym, spalił dom i, nie wiem, przeprowadził się do innego kraju. No bo Jezus Maria, to jest, to jest clown, tak? To jest clown. <laughs> Nie wiem jeszcze co by tutaj powiedzieć. I dlatego zajmuje tutaj e, zasłużone miejsce dziesiąte. Okej, na miejscu dziewiątym mamy połączenie Elektrody i Chansey, przez co wychodzi El Chansey, coś takiego. Boże, to prawie jak, kurde, nie wiem, jakiś pokrewny Pokemon z Hawluchą. No ale dobra. E, I co to jest? To jest Chansey z kolorami Elektrody, ale przez to, że ma te kolory Elektrody, jej się robi to taki creepy uśmiech, taki Joker, trochę kolejny clown i to jest takie... Ugh. No zobaczcie jeszcze na jej wzrok, jak ona się patrzy złowieszczo spod tych jej, nie wiem, włosy, to jest, nie wiem co to jest. I dlatego Chansey zasługu- zajmuje tutaj miejsce dziewiąte. Okej, więc lecimy dalej, miejsce ósme, tak, tym razem się nie fiknę, miejsce ósme. E, połączenie Gengara i Chansey znowu, przez co wychodzi nam Gensi, coś takiego. No i co to jest? To jest jakieś grube z ogonem, jakieś, nie wiem, ma zamiast, znaczy no może nie zamiast, ale zamiast tych włosów Chansey ma jakieś, Jezus Maria, macki, ma ten uśmiech złowieszczy Gengara i, i ma ten, te usta na brzuchu. O co tutaj chodzi? Nie wiem, ale dzięki temu tutaj ta fuzja zasłużyła na miejsce ósme. Okej, więc miejsce siódme tym razem y, zajmuje hmm, połączenie Zubata i Goldaka, przez co wychodzi Zudak, coś takiego. <clears throat> No i to wcale nie wygląda jak kaczka, bo tak ogółem Golduck jest kaczką, ale to wcale jak taka kaczka nie wygląda, bardziej wygląda jak jakiś szczur z tą bez oczu, z tą taką, no jakby to powiedzieć, z tą taką gębą yy, właśnie Zubata. I w sumie większość tych mm, fuzji z, mm, z Zubatem są takie właśnie eh, odpychające przez ten właśnie brak oczu i, i tą twarz. Dobra, więc lecimy dalej. Na miejscu szóstym mamy połączenie mister Mima z Geodude i o Boże, znowu clown, tylko że tym razem nie dosyć, że clown, to jeszcze lewitująca kulka z jakimiś umyślonymi rękami, jeszcze ten jego wyraz twarzy. No, to jest coś... Ech. Tego właśnie tutaj mister Dude zajmuje miejsce szóste. Siódme, szóste. Dobra, lecimy dalej. Miejsce piąte. Na miejscu piątym znajduje się <clears throat> fuzja Zubata i Chansey, przez co wychodzi Zensi, coś takiego. I znowu wszystko tutaj robi twarz Zubata. To jest też takie grube, obślizgłe. W ogóle nie ma rąk. I to w sumie tyle, dlatego zdobyło to miejsce piąte. Więc miejsce czwarte. Na miejscu czwartym mamy połączenie Glooma i Lickitunga, przez co wychodzi Glufung, coś takiego. I Jezus Maria, co to jest? Czy to ma Wi-Fi na brzuchu, serio? Ale dobra, pomijając to Wi-Fi, to to jest jakieś... Co to jest? To jest łyse, to jest grube, z tego, cie... z tego cieknie ślina, jakby, nie wiem, miał padakę. I <laughs> to creepy wygląda. Nie chciałbym czegoś takiego zobaczyć w swoim domu. Okej, dobra, więc miejsce trzecie. Na miejscu trzecim mamy Venomota i Dragonaira, przez co wychodzi nam Venonair, coś takiego. I to jest tak, zaczynając yy, lato, uważajcie, żeby czegoś takiego nie spotkać nad, nie wiem, jakimś jeziorem, morzem czy coś takiego, bo ech, jakby coś takiego mi się wyłoniło, to ja już bym chyba do końca życia się nie kąpał w większych zbiornikach. To ma tak przerażającą twarz, że to jest takie obślizgłe, taki wąż pseudo z tymi swoimi nóżkami.
Ech. Dobra. Miejsce drugie. Na miejscu drugim mamy fuzję Zubata i Slowbro, przez co wychodzi nam Zubro. Coś takiego. I znowu tutaj wszystko robi praktycznie ta twarz Zubata. No, po prostu przyjrzyjcie się jeszcze do tego, to jest ten art jest tak jakoś tak dziwnie zrobiony, że tutaj to w twarzy Zubata jest jeszcze kolejne zęby i kolejne, i kolejne, i kolejne, przez co wychodzi nam takie yy, niekończące się, yy, niekończąca, niekończąca się otchłań w tym, w tej yy, paszczy tego Zubro. No a tak ogółem to jest teoretycznie w sumie jakby tak usunąć mu te algi i tą twarz zastąpić czymś, to nie byłby aż taki zły, ale tak to... Ugh. I okej, miejsce pierwsze. Na miejscu pierwszym mamy Zubata i Clefairy, przez co wychodzi nam... Co to jest? Nie mam pojęcia, jak to nazwać, ale... <clears throat> Gdyby coś takiego latało, bo ja sobie wyobrażam jako takiego ducha, który lata, gdyby coś takiego latało mi nad łóżkiem w nocy, a ja bym się obudził, to no spierdzieliłbym, spierdzieliłbym daleko, bo no co to jest? To jest niby taki słodki Pokemon Clefairy, ale przez, te, przez tego Zubata zmienia się tu wszystko. Ma te takie zanikające oczy jakby, bo tutaj jeszcze widać oko yy, jedno na tym arcie. Ma te, ma tą swoją paszczę wielką, taką pustą i ten kształt Clefairy taki porwany jakby, nie wiem jak to opisać. No ale okej, dobra, to było miejsce pierwsze, to było moje top dziesięć najstraszniejszych fuzji Pokemonów, a ja się z wami żegnam. Zapraszam serdecznie do dawania mi propozycji na kolejny odcinek w komentarzach i cześć!
September twenty-eighth. Daylight. The monsters have overtaken the city.